Hej, w dzisiejszym filmie em, chciałbym Wam powiedzieć, że chciałem w tej serii zrezygnować z podawania cen. Podaję tylko jakby nazwy, ale nie podaję już cen, bo po prostu za bardzo mnie to męczy, bo muszę bardzo długo dosyć tego szukać i no. Więc tak, dzisiaj, y, tak jak obiecałem, wymagania sprzętowe Red Dead Redemption dwa. Ile wydajemy? No, już nie. Więc tak, system operacyjny. Mm. Musielibyśmy mieć, w sensie ja sam sprawdzałem na różnych, ale działa od X P w górę. Pisze, że od siedem, ale tak naprawdę działa od X P. Dalej, procesor. Inter, y, Intel Core i pięć dwa tysiące pięćset K lub A M D F X sześć tysięcy trzysta. Z czego A M D, y, znaczy Intel Core i pięć chyba był w tamtym odcinku. Więc wy, chyba będziecie wiedzieli, ile kosztuje. Dalej, mamy pamięć, ym, no, sześć gigabajt, yy, sześć gigabajtów RAM. Niestety, przykro mi. I karta graficzna. Tak, to zło znowu. Ale nie jest tak źle. Nie jest tak źle, wcale nie jest źle. Bo karta graficzna tutaj to jest GeForce G T X siedemset siedemdziesiąt dwa giga, czyli wyobraźcie sobie, jakie to musi być tanie, lub Radeon R dziewięć dwieście osiemdziesiąt trzy giga. I teraz dla osób, które chcą jakby ożywić stare komputery i chcą, i albo no nie wiem, ale coś ze starymi komputerami i chcą sobie to zainstalować, to teraz muszę zmartwić, bo miejsce na dysku trzeba mieć co najmniej sto pięćdziesiąt giga. Ym, no. Ale aktualnie instaluję Red Dead Redemption i wiem, że ono zajmuje sto jedenaście giga. Te czter-, czterdzieści jest dlatego, że ono musi zapi-, robić save'y. Tak. Także no słabo, bo to jest jedna trzecia całej mojej pamięci w komputerze.
No. I to by było chyba na, na razie na tyle, bo ja już chyba nie mam nic więcej do powiedzenia, tak, tak mi się wydaje. Jeszcze chciałbym wam powiedzieć, zapromować mój, mój profil na, na Robloxie. Ja się, ja jestem, o, Meteorical. Ym, I dołączyć do mojej grupy Ultra Urban i Charlie's Milkshake. Wszystko jest na moim profilu. Yy, także zapraszam. Yy, na Charlie's Milkshake je, yy, jest serwer, na którym możecie pracować w kawiarni. I yy, jest taka akcja, za niedługo będzie giveaway, że będę dawał co dziesięć minut yy, dziesięć Robux. Za niedługo, zobaczycie kiedy. Co pię-, co pięć minut dziesięć Robux się przejęzyczyłem, sorry. Co pięć minut dziesięć Robux. Także myślę, że będzie ciekawie. Robuxy do wydania to czterysta. Póki co. Kurde, zabiję chyba swojego. No kurde. Dlaczego? O nie. Zabijają mnie. I pomóżcie mi, bo ja tutaj widzicie, że jestem nie najlepszy w Operation Overlord. Ciągle ginę. Żebym pro, pro, proszę o pomoc, pil-, pilnie. Yy, tak. I pokażę wam jeszcze tylko mój profil, żebyście wierzyli, że mogę kupić Robuxy, że będę miał jakieś Robuxy. Wiem, że na razie mam sześć Robuxów, ale ja sobie doładuję spokojnie. Tu macie potwierdzenie za chwilę. Yy, wiem, że tak na siłę przedłużam, ale no, no sorry, no. To trzeba zaznaczyć wszystko, skopiować. Mhm. Tak. No i, i, i co? Dlaczego wy tego nie widzicie? Dlaczego? Chyba, że... O! To, to, to jest mój profil. Jestem w studiu właśnie akurat. No. Także proszę mnie dodać do znajomych. Tak się pisze mój ten tutaj. To, to. Mam szesnaście followersów i pięć za-, znajomych, także chętnie dodam widzów. Tak, no to ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.